Cześć, witam wszystkich, z tej strony M K dwadzieścia jeden. No i chciałem was powitać w kolejnym odcinku, to bodajże będzie już jedenasty z modyf- modyfikacji do Medievala dwójki pod tytułem De Bello Mundi.
Yes. Hiding our force.
Tak, w poprzednim odcinku wywaliło mi grę, w związku z tym musiałem ponowić turę, zrobiłem to trochę innych rzeczy. To i tak bez znaczenia. To i tak już bez znaczenia. Uzupełniamy niepełne oddziały. Jakoś to będzie. Tutaj o, natomiast trzeba wzmocnić garnizon. Robimy to oczywiście wojskiem zaciężnym.
Coward. Who do I face?
Myślę, że tego można wycofać do Rzymu. Tutaj zbieram już siły dodatkowe. I dwóch triarii. Czyli robimy tak.
Imperator, leaving the army. Orders, sir.
Czyli tak. Raz, dwa.
Move out! Combining troops.
Jazda. To jeszcze inaczej.
Imperator, leaving the army. Joining forces. Imperator, leaving the army.
Tak.
Orders. Joining forces.
Pełna armia. Gdzieś tu miałem szpiega, tak. Szpieguś.
Your service.
Idziemy.
Secrecy is assured. No more
Eee, śmieć.
Not possible, sir. Can't do it, sir.
To.
First, I will take your lands.
Nie, to już lepsza armia.
Then your land. Let me strike, my lord. General.
Przydałby się natomiast wzmocnić siły. To jest tak, tutaj. Zbieracie się panowie. Tutaj się zbieracie.
An honor to serve.
Zrobimy taki jeden myk. Poproszę tych panów. By powinni być za darmo.
Of course, my lord.
Nie są.
Your orders, noble one.
Fuck. Ale dobra, myślę, że to jest dość dobry oddział. Potrzebuję po prostu czegoś, co im się przeciwstawi.
Place here in battle.
Dokładnie.
Who do I face?
We shall
Myślę, że mógłbym powoli atakować.
Imperator.
Tutaj już chyba nic więcej nie sprowadzam. A, sprowadzam jeszcze Legion. Trzeci, trzeci Augusta. Bardzo dobre oddziały.
Name thy
Od tego pana zabrakło mi pieniędzy, żeby to zrobić w poprzedniej turze.
Bringing these lands under your gaze.
Zobaczmy, tutaj się rekrutują.
Serve upon your enemies, Lord.
Rzym.
General! Move out! Orders? Imperator!
Myślę, że tych panów można wysłać tutaj o do pomocy. Też będzie fajna armia. Zajęcie tego będzie idealnym pomysłem. Zobaczmy tutaj. Tu mamy jakieś pomoc, buduje się do pomocy. Ok. Dość spory raport rekrutacji. Zobaczymy, jak to przeżyje mój skarbiec. To skąd mi się weźmie dziewięć tysięcy osiemset? Dobra, zobaczymy. A, dobra. Bo chciałem zrobić jedną rzecz. Gdzie jest mój statek?
Fleet ready!
Dziękuję.
Yes, Captain! Aye, aye, Captain!
Chciałem zobaczyć, jak to wygląda sytuacja w Grecji.
Sail there, Captain!
Greek.
Sir, I cannot!
Macedonia. O, Macedonia ciśnie. Independent Greek. Independent. Hmm. Ciekawy jestem.
Aye, Captain. Yes, Captain!
Zobaczmy. Też nie za bardzo robię jednej rzeczy, którą powinienem, a mianowicie nie wysyłam moich posłańców, żeby szerzyli ode mnie dobrą nowinę. Starali się mi załatwić jakieś umowy handlowe, ale to myślę, że na tym poziomie nie ma to problemu. Zwłaszcza, że już mam cały Półwysep Iberyjski dla siebie, z wyjątkiem jednego miasta.
If you insist, my lord, hide in our men in the trees.
Są za darmo. Powinienem bardziej porozwijać te miasta, ale na razie, no cóż, prowadzę wojnę. Tutaj się buduje dla zadowolenia, ok. Także tylko wszędzie było jakieś takie zadowolenie. Okej, okej, są garnizony.
Okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pioruny znów prądem nabiły tę ziemię, znów zawiązują się konfederat. Dobra, nie będę śpiewał. A jak, a jak ktoś to obejrzał i wie, co to jest, to propsy. O! Jak słodko. Jestem ciekawy, jak to się rozwinie. Po tym, jak zajmę Rzym, będę miał le... Będę, powiedzmy, nie wiem, jak to wyjdzie. I może zostanę emperorem albo czymś takim. W sumie zawsze marzyłem o władzy nad światem. Mm. Elena Bakteria. Bakterianie. Nie wiem, zastanawiam się, co następne nagrywać. Czekam bardzo usilnie na nową wersję Kozaków, czyli Kozaków Trójkę. Myślałem o kupieniu na Gogu kozak, Kozaków tam jedynkę, dwójkę w wersji tej pod, przystosowanej pod Windowsa dziesiątkę, bo takiego mam. Ale myślę, że najpierw Kozacy Trójka. Myślę, że jak będę to na początku gdzieś tam nagrywał, to na pewno znajdą się jacyś entuzjaści, którzy powiedzmy to na pewno pomoże jakoś mojemu kanałowi, że nagram w miarę nową grę. No, nie w miarę, tylko nową grę. Też myślę, że będę mógł podspamować trochę odcinkami. No. Jeżeli będzie mi się tak grał samo jak w jedynkę, to myślę, że będzie tak samo jak na początku mojej nagrywania, gdzie tych filmów naprawdę były po dwa dziennie, trzy dostępnych. Myślę, że no, największym u mnie problemem są obecnie internet. Tam mówiłem, że nie mam już takiego problemu jak kiedyś. No bo transfer jest dość dobry, tylko że kwestia jest tego, że nie zawsze, bo to jest radiówka. Biorę. Coś mi powiesz? O, skończyło się tutaj.
Okej. Retrain. Okej. Żyjemy. Tutaj już mam pełną armię, tutaj
General, onward!
pełna armia. Retrain. To, to. No i będzie to.
Imperator, forward! Orders?
Yes, master. Spying. To address me is to court death, knave.
Dokładna armia. Eee, to są w większości trupy, jedziemy.
Who do I face? Yes, marching. We march on our victims.
Poproszę na wszelki wypadek, to się utrzyma dziewięć tur.
My lord. When shall we attack the walls then, my lord?
Idealnie, Hastati, Principes. Okej. Tu już powin-, poprawiła się zadowolenie. Coś jeszcze na zadowolenie, to jest w pierwszej kolejności. Poproszę. Drogie, ale chuj. Segesta się rozwija. O, idealnie będą lepsze mury w razie oblężenia. Najbardziej rozwinięta frakcja. Zobaczmy, jak to wygląda. Najpotężniejsi są, jest Egipt, populacyjnie Egipt, produkcyjnie my, finansowo Sabesanie, militarnie Egipcjanie. A dobra, mia-, miasto, miasto. Trzeba przerzucić moje miasta, żeby coś się jednak budowało. Poproszę może tu. To się tu buduje. Myślę, że mogę to zaznaczyć. Messana. Mury. Tu się buduje. <coughs> Myślę, że w miarę tanie. Kapuła. Pola. Jeszcze nie wybudowane Rzym. Rzym się dość szybko powraca do dość sporych finansów. Poproszę. O. Poproszę. Bononia.
To stanie Segesta, mury. Jedziemy. Jeszcze mnie interesuje jedno, to są Noricy. Albo zobaczmy inaczej. Dyplomacja, Galowie, Alies, Arweci. Aha, czyli Noricy nie są z nimi w wojnie. Szkoda. Zobaczmy. Okej.
My lord, should we spare any of them?
Okej. Myślę, że to było niezły pomysł. Teraz to, z tej armii trzeba zrobić jedną porządną tutaj, a nie dość dobre jednostki.
Ready for a strike on the
Dość dobre. sto osiemnaście ekwipowania. Dobra, drogie. Zobaczmy. Poproszę Triarii. Principes. Jedziemy. Triarii, Principes, Hastati się mi tu wrąbali. Nie chcemy ich na razie. Zobaczmy. Tu.
What in...
Okej, ci panowie tak. Zobaczmy, co podniesione są obniżone. Armia. Zobaczmy. Hastati, Hastati. Idealnie, full armia. Okej. Myślę, że to powinno zdać radę. Jedziemy.
We march on our victory.
dziewięćset osiemnaście. Myślę, że mogę to spróbować rozegrać. Dawno nie grałem.
No matter how they beg,
Kiedyś byłem w tą grę niezły. Wygrywałem naprawdę trudne bitwy, ale to było... No, zanim poszedłem do trzeciej liceum. Nie no, to było jeszcze w liceum na starym komputerze, kiedy nie trzeba było wersji steamowskiej, tylko miałem na płytce. No ale się wszystko zniszczyło i teraz mam Steama. Dobra, zobaczmy. Uruchomiona. Chcę zobaczyć tylko... Okej. Dobra, nieważne ile czasu, bo to i tak po bitwie myślę, że ją zakończę. Wait.
Wait. Wait. Ostatnia szansa. Idealnie.
Units, await my orders.
Zobaczę tylko, jak Hastati wyglądają. Fajni jesteście, panowie. Fajni. Okej. Czyli robimy tak. Czyli tak, wybierzecie tą flankę. Ile tu jest oddziałów? Czte... Raz, dwa, trzy, sześć. Raz, dwa, cztery, sześć. Okej. Chwila, zaznaczyłem tylko, żeby mogli strzelać. A więc cztery ostatnie oddziały w odwodach plus generał. Grupa. Co jest? Czy mi się to włączyło głupie ustawienie? Tak jak ja nienawidzę tego ustawienia. Dobra. Myślę, że to trzeba załatwić z tej strony. I to robimy na przyspieszeniu bez biegu. Aha, czyli triari są spearmanami, a ci są light infantry, light infantry, okej. Zobaczmy, co przeciwnik zrobi na coś takiego. Po prostu chcia-, omijałem, ominąłem górkę. Teraz przyspieszymy. Pozycję.
Dobra, panowie. Nie mamy żadnych łuczników, kurde. Dobra. Dobra, idziemy. Wy zostajecie grupą. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy tak. Wszyscy biegusiem. Wy tutaj rzucać. Ci panowie jeszcze ci zostali w odwodach. Okej, wy jedziecie. Jedziecie, panowie. Rzucać w nich. Rzucać, panowie. O. No i ślicznie. Oni powinni wytrzymać, a na razie zobaczmy, co dalej. Jedynka jest. Zobaczmy na pauzę. Tu gdzieś wysłałem dodatkowe jednostki obwodowe. Wy panowie tutaj. I wy tutaj. Biegusiem. Straty cztery procent do pięciu procent jest na początku nieźle.
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a worthy victory.
Okej, widzę, że wróg poszedł w rozsypkę. Okej.
Wjechać w nich. Idealnie. Jedziemy, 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 jedziemy. Mamy szansę to wygrać, mamy pokazać, szansę pokazać skilla. dziewięć za siedemnaście. Jedziemy. I wjebali się w włóczników. Konnicą. Okej, generał jesteś? Jesteś. To powinno pomóc. Tutaj. trzydzieści procent. Ich linie się sypią, sypią, sypią. Gdzie jesteś ty? Triari. Ten Triari. Okej, Triari jedziesz. Straty dziewiętnaście do trzydziestu. Zobaczmy, dwadzieścia. dwadzieścia, straty dwadzieścia cztery do trzydziestu dziewięciu. Ty jedziesz. Nie, jedź tu. Jedź tu, albo raczej wbiegnij w niego. Wbiec w niego. Ci panowie tutaj. Generał.
Battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Generale, jedziesz tam. Straty trzydzieści do pięćdziesięciu. No. Nie oszukujmy się, ta bitwa nie była ciężka. Nie była w żaden sposób utrudniona.
The enemy are badly blooded. They have lost half their men.
trzydzieści trzy do pięćdziesięciu pięciu. Zobaczmy, generał ile? Jeszcze nie stracił nikogo. Gallic Warbond Guard. Czyli to jest generał wroga. Który? Otoczyć go i zabić.
Alt. Generał.
The enemy general flees like the coward he is. Press onward and break the spirit of his army.
Wjechać w nich. Dobra, siedemdziesiąt procent za czterdzieści moje. I zabiliśmy wrogiego generała.
Glorious heaven above. The enemy general has no honor. He flees the field of battle and abandons his men. The enemy flees the battle.
Kontynuujemy i wymordować ich wszystkich.
Run down those worthless peasants.
Zobaczymy, ilu nam się da, uda z nich zabić. Straty siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Victory. pięćset dziesięć za... Na dzisiaj, tylko że oni nie do końca przedstawiali taką ilość, bo nas było więcej ze względu na to, że mieliśmy w oddziale więcej żołnierzy, natomiast ich oddziały były dość bardziej elitarne.
Seeing the men in the trees we tore them apart by the victory!
I zmordujemy ich.
Very good. Satan is wrapping its wings.
Onward! Converging army!
Yes, marching.
Myślę, że teraz spokojnie zobaczymy, co się stanie w następnej turze.
You are weaker.
To może być jeszcze ciekawa bitwa.
You
Na dzisiaj są pokiereszowani, ale to są dobrzy generałowie i dobre mają te... Plaga, serio ludzie. Dobra. Kroton. Okej. Messana. Okej, myślę, że mogę skończyć tą turę. Jeszcze zobaczę tylko na O B S-a. Tak. Myślę, że mogę również skończyć ten odcinek. To dzięki, na razie i cześć. Mam nadzieję, że ktoś to oglądał. Mam nadzieję, że te, te, ten komu, komu się również podobało. I mam nadzieję, że będzie czekał na kolejne odcinki, a także kolejne serie na moim kanale. Zapraszam też chętnie do lajkowania. ka-, lajkowania. Jezu, już zaczynam brzydzić. Dobra. To tyle, zanim wyrzydzę coś jeszcze. Zanim będę prosił o numer kart kredytowych. Dobra, dzięki, na razie i cześć.